Witajcie, dzisiaj pokażę Wam mini ładowarkę Avanta, firmy AVANT z Finlandii, STALDKAT L S sześćdziesiąt. I ten sprzęt jest idealny, jeżeli ktoś ma na przykład stadninę koni, czy tam dwie krówki, czy coś takiego, czy nawet firmę budowlaną, yy, piach wozić na budowie. Tu akurat mam jednostkę z krokodylem, nie mam szufli do niej, żeby wam pokazać, jak ładuję piach. Pokażę wam tylko z krokodylem akcję. I ma ona silnik benzynowy Hondy trzynaście koni G X trzysta dziewięćdziesiąt. Może odpalać na rozrusznik, ale ma też opcję szarpaną, tak jak u mnie w kładzie. Czyli jak bateria słaba, można odpalić go. Czyli silnik napędza pompę hydrauliczną, która daje nam napęd do przodu. Tutaj mamy dwa joysticki do przodu, jedziemy do przodu, do tyłu i skręcamy tak jak bobcatem, jak czołgiem. I jak jedziemy do przodu, trzymając tą dźwignię do przodu i ten high, wtedy mamy szybki bieg. Wtedy ona szybciej się porusza. Tam mamy nożny gaz i tutaj mamy otwieranie, zamykanie krokodyla. No co tutaj jeszcze jest? Prosta obsługa. Wyłączanie zasilania. No ma trzecią sekcję. AVANT Profi Cat Double Speed. Czyli double speed, czyli ta podwójna prędkość. Siłownik główny od podnoszenia jest aż tutaj zamontowany na górze. To jest, zobaczcie, jaka jest siła wektorów. Nie ma go gdzieś tu, tylko jest tu. Ale on dużo nie podnosi, to można sobie na to pozwolić. Zobaczymy, czy AVANT sobie poradzi z tymi brzuskami dwumetrowymi, a później pojedziemy w obornik. Zobaczymy, jak sobie daje rady z tym.
Widzieliście, jechałem tym do przodu, tym, później przerzucałem się na ten i wtedy miałem skręcanie tym i tym na high speed. Na wolnym tymi dwoma, a na szybkim tymi dwoma. No i tutaj mamy podnoszenie, opuszczanie, odchylanie krokodyla i otwieranie i zamykanie krokodyla. Mam nosa. AVANT STALDKAT L S sześćdziesiąt Double Speed. Bardzo fajny sprzęt.
Zrobimy mu nagranie termowizyjne. Na wydechu powyżej stu dwudziestu stopni. No jeździłem nim z dwadzieścia minut, nic tu się nie przegrzewa. Widać, że ośki zimne, hydromotory, nic tu nie jest przegrzane. Tylko silnik emituje ciepło. W oddali zobaczcie, widać Forda siedem siedem czterdzieści, jak ładuje brzózki. Hydrauliczne zawody i rozdzielacz tutaj czterdzieści jeden stopni. Jedziemy dalej.